Która jest w tej cudownej zamianie, która dokonała się na krzyżu. Dlatego, Panie, proszę, wyciągnij teraz swoje ręce nad każdym. Ty widzisz, jak bardzo one potrzebują Ciebie. Panie, teraz nakładają ręce swoje na te osoby, które wyszły do przodu, tak Twoje ręce teraz. Jeszcze przez jakiś czas będziemy modlić się z osobami, które są z przodu. Chciałbym dać kolejne pytanie. Już nie zapraszając do przodu, ale tam, gdzie jesteś, gdzie stoisz. Może dzisiaj jako dziecko Boże, każdą osobę, która jest w tym amfiteatrze. Widzisz każdą osobę, Panie, która stoi przed Tobą i mają w sercu rozgoryczenie, bo my wiemy, że Ty to masz dla każdego z nas. Dlatego proszę, Panie, wyciągnij Twoje ręce objawienia ponadnaturalnej mocy. Panie, dotknij się każdego małżeństwa, szczególnie tych, które są zagrożone, Panie. A teraz odwróć się do rodzaj. Ale może być też dobry dla Ciebie. Halleluja. Ja poproszę już
O pozostałej części, o następnych kolejnych y, częściach naszego.